Dziś zapraszam Was na film z wyjazdu na Narty do Bułgarii. Dowiecie się, jak się zorganizowaliśmy, jak wyglądają stoki, co można zjeść i jakie emocje w nas dominowały. Zapraszam do przeżycia z nami tej dynamicznej przygody.

A czy możełam w trakcie urlopu, to żeby się wyspać? A jest, kurwa, 6.30 rano, a my się zbieramy na narty. W pokoju nie ma ogrzewania, tak jak tradycyjnie, nie wiem, w jakichś domach um, polskich. Że wiecie, jest grzejniki rozhajcowane, tylko jest, o... ...klimatyzacja. Ja nie... nie balowałam wczoraj. Jak się bawisz na urlopie? Pierwszy poranek był trudny dla nas wszystkich, ale energia była dobra. To niewielkie miasto. Z naszego noclegu mieliśmy około 20 minut na piechotę pod górę do wypożyczalni sprzętu. Przy okazji, bardzo polecamy Sarkis, Mega Profeska. Morning. Hello. Good morning Jamie. So you can hand? Nie mogę zrobić taką. A hand? Chyba <laughs> jest <laughs> zaparowana obiektywna. Co chciałem powiedzieć? Nie palcem! No, A, widać lepiej. <laughs> Szybkie śniadanie przy minusowych temperaturach, po czym ustawiliśmy się w kolejce do gondoli, która ciągnęła się na dwie godziny, więc poddaliśmy się i wzięliśmy bus za 10 lew od osoby. Jest to spoko opcja, ale trzeba poczekać aż bus się zapełni nim ruszy na górę. No i tak zaczęliśmy stawiać pierwsze narciarskie kroki w tym sezonie. Up to the very top. Yep. Um, so we either do 11, 5, 1, or 2, 9. Do something. So I feel like today I actually did something. I don't want to do what you guys do. What's your plan? I want to ski. So that's why I, was saying I want, want to ski. Do something. So I've only done a little button lift and then I did that one. Here we go again. Perfect. Alright. Yeah. Time to stop, which could be ten meters from the point that I originally intended. So I went, Mowgli. I went down a bit, a bit, and i was French frying, and then I went over a moggy ice ice patch, and then I was like, well, this is it is what it is, and I just shot over straight, and then I thought, well, I'm gonna have to fall. I'm going to have it's the safest gonna have to, is to lie on the floor. Really <laughs> yeah. yeah, it's bad. We got we got a dog. Yeah. Yeah. <laughs> two snowboarders crashed into me. Yeah. My... Oh, they hit you. Well, neither of us fell down. Because they've got two free hands, they yeah. grab your shoulders, restabilise, shout sorry, go off again. Yeah. One of them I didn't see coming, the other I was like, oh my god. Yeah. <laughs> I, was, I was racing Thomas down pipe, and then I heard it. Ah! And he popped his knee, and then I got to the bottom and he's like, yeah, I've just popped my knee out. <laughs> yeah. From the gondola, from the top of the thing to that bit where it goes a bit flat, that was quite low and a bit sketchy. That was a bit of a corner burner. But both me and John got to the of that. <laughs> How are you, Jamie? Yeah, I'm good. Pretty tired. Did what you time the did bag? you get back? I can the tobacco and have A few, beers. A few beers. How are you freddy today? I feel great. Jest 7.20. E, 5.20 w Anglii. 7.20 tutaj. Wyruszyliśmy z 20 minutowym opóźnieniem. I nie wszyscy. Dzień drugi. <laughs> early, <laughs> Dziś zamiast busa odstaliśmy swoje w kolejce i wjechaliśmy na górę gondolą. Wiedzcie, że na samych stokach jedzenie jest super drogie i nędzne. Ogólnie to jest całkiem przyjemne. Mm, tylko kolejki są super długie, więc kolanka trochę się dają ale wszyscy dzielnie dzisiaj dzień drugi komunikujemy się chyba lepiej um, no i tak uuu ale pan tu leci nade mną z nartkami na paralotni gdzieś tam jest i będzie lądował o oh, Więc chyba zrobiła nam się już taka tradycja, że co roku jeździmy sobie do ekipy na narty, w sensie jest sezon drugi i jesteśmy do razem w Bułgarii, w pańsku. Jest nas łącznie 8 osób. Gdzieś stoi imię domy. i jest bardzo fajnie. Bo to jest dobra ekipa, zrelaksowana. Mamy różne umiejętności jazdy na nartach, ale komunikacja i miłość jest wśród nas. Bo ja sobie właśnie jeczkę na twardo i piszę wina. sobie 8 km w dół do wioski, do wojsko. Jest i Fajnie, fajnie, ale chyba założę rękawiczki. Dobra. Tu gdzieś płynie rzeka. No się teraz nie płynie, ale pewnie jak śnieg będzie spływał. Fajnie, że z Dziadkiem na biegówkach było się na takiej spokojnej trasie. Momentami przydaje się, że

I jakieś 20 minut później powoli zbliżamy się, docieramy do jakieś górki tam Więcej górek tam Amy I tam w dole mieszkamy. You want Navy Color Sox, give me Navy maybe... There we go There for you mate. Because like, So is Jamie wearing your socks now? I have no. no idea. Jamie had no. socks he on can. He anyway. And I was like, I was like, I was... I, I cleaned his socks yesterday because he didn't have any socks and then he had socks on and I was getting socks from Thomas, but obviously I don't know what the sock socks are, because they're not my socks. I just know they were dark colour. And then, then I gave them to him and he's like, no, they're not mine. Yeah. And then I go, like, you no. go, no. there's your socks back. <laughs> Tego dnia nie gondolą, ni busem, tylko mini busem, prosto z wypuszczalnie sprzętu. Na górę jest dziewiąta rano. Z minus 4 na górze, więc bardzo czekam, aż wyjdzie słońce. Dzisiaj to chyba łyżwy za nas marsz. I like the fact that I'm in the middle and I don't have to worry about the, these little foot bits because I feel like I get trapped in those. Very confused. Dwoma wyciągami krzesełkowymi wjechałyśmy z dziewczynami na samą górę, gdzie było przecudownie. Well done, look how quickly he gets up and carries on. I'd clap him if you could hear me. Yeah. Pistachio? Oh, yes, please. Yes, pistachio. But a few more, I believe. I know.

down the street with your red lips and funky beat you better hold your head up to the sky i'm gonna roll with you till the day i die

Jest trochę oblodzone Ale daje radę dziewczyna Zajebiście Czy Słońce jest za mną i cała moja twarz jest ciemna I czarna Jeżeli tak to przepraszam I ja odwracam kamerę I to już koniec nart

That. You go, Whoa. I didn't mean that, but I didn't say <laughs> it. You did it on purpose! And then he went, Jamie, I'm sorry that happened to you. Yeah, that's a, that's Are you okay, true. actually? Most importantly, obviously. you got some speckles on them. I think. Might ruin your innit? I think I did, I did a lot of runs. I did like... Flood comes out. There's a lot of adrenaline there's a lot of adrenaline and I, It's completely gone out of my system and now I'm like on a oh, adrenaline low. So we, so right. we wandered down the road. Yeah. Like, You'll be got happy got to the, hear I we're going to, the, going to a, we a premium... Uh, yeah, I've got it. First one down. Oh no, you're doing so well. Jeśli podobał Wam się ten filmik, będzie mi co najmniej miło, jeśli go polubicie albo napiszcie jakiś komentarz.